Cześć, witam Was w ostatnim już filmie z oceniania graczy na światach publicznych. No i dzisiaj ocenimy sobie top 5 graczy. Jest jeszcze bonus, ponieważ widz poprosił mnie, żebym ocenił gracza Shaidan, jak dojdę do Zorzy. Nie zapomniałem, więc lecimy z oceną i pisał, że się zdziwię, ten profil już widziałem i no dosyć ładny profil, ale spodziewałem się większego wow, ale możesz napisać, jeśli to oglądasz, o co ci chodziło, czy chodziło ci o tą postać na topkę, czy jednak o coś innego, co ja może przeoczyłem, byłbym bardzo wdzięczny. No a ja was zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba. Lecimy do 2000 subów, no i lecimy już z oceną. Tu wcześniejsze postacie sobie przejrzałem, nie ma tam nic ciekawego, myślę, więc sobie przechodzimy już tutaj. Broni, tarcza z licytacji eventowej. Mamy hełmik ze smoka, łapki z wakacji, buciki też z wakacji. Dosyć przyjemny ekwipunek, 325 poziom, no i teraz 180 level, czy coś tutaj ulepszone mamy? Nie ma nic ulepszone, tylko heroiki są ulepszone, ok. Lecimy dalej, 180 mag, no i tutaj mamy już bardzo ładne EQ. Gwiazdka 2018, buciki z Wielkanocy, zbrojka złożona tutaj z licytacji, mamy dwa itemki heroiczne ulepszone, pierek z wakacji naszej z Wielkanocy oraz łapki z Wielkanocy, czyli całe eventowe EQ. Jeszcze mamy legendarne błogosławieństwo z gwiazdki, płomienne oczyszczenie, bardzo fajny ekwipunek, bardzo fajny mag. No i 173 mag również, full lega, hełmik z Zonsa, łapki z brata naszej z Kolosa, pierek z gwiazdki, zbroja złożona i buty z SK, też bronie z licytacji eventowej, bardzo fajny ekwipunek. No i 107, 190 mag, pierek z urodzin naszej z wakacji, łapki z Kolosa i buty z SK, tutaj też itemki z licytacji, jakaś zbroja i hełmik eventowy. Niestety tutaj zbroja nie jest ulepszona ani tarcza, tylko sama różdżka. No i przechodzimy dalej do 412 maga, który jest ulepszony w całości na plus 5. Wszystkie itemki, hełmik Stanrotha, łapy z wakacji, naszej Stanrotha, pierek z wakacji, zbroja na 300 level, no i buty z Halloween, bardzo fajny ekwipunek. Tutaj jeszcze z licytacji eventowej bardzo ładne grafiki, nie wiem, czy to są zmienione, czy po prostu takie ładne były, no i też bardzo ładny strój klanowy.
Bardzo mi się podoba. No i 49 na Zorzy, tutaj dwie legendy eventowe z gwiazdki, też bardzo przyjemny, jedna z Wielkanocy, bardzo przyjemny ekwipunek. No i tutaj bardzo ładnie wszystko ulepszone na plus 5. Nie wiem, czy spotkaliśmy już takiego gracza, jeśli ktoś pamięta, no to możecie napisać w komentarzu. No ale jest to bardzo ładny ekwipunek. No i przechodzimy do top 5, bo ten gracz znajdował się poza top 5. No więc teraz przechodzimy do głównej części odcinka. Będzie troszkę dłuższy ten odcinek. Tutaj mamy hełmik z ASL, łapki z nymfy, pierek z Waenry i buty z Seta. Tutaj z czego to było? <clears throat> Chyba za punkty honoru taka różdżka, jeśli się nie mylę, zbrojka i orb. Niestety heroiki nie są poulepszane, jak i legendy, ale 460 łowca. O kurwa, psychopata pieprzony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzysetek. Sześć trzysetek, tego się nie spodziewałem. Sześć trzysetek i jedna czterysetka, no psychopata, psychopata totalny. Pierek z gwiazdki, tutaj niestety itemki nie poulepszane, heroiczne, no ale jak ma tyle postaci do ulepszania, to się nie dziwię. No i dwie legendy, łapy z nymfy i buty z seta. Tutaj kolejna trzysetka, kolejne łapy z nymfy i buty z seta, jeszcze naszej z nymfy i pierek z Czageda. Tutaj w trakcie ulepszania jest tych legend. No i ciekawe, gdzie ma główne Q. Czy to jest główne Q, czy może nie? Tutaj buty z Wielkanocy, łapki z nymfy i naszej z Czageda. Okej, tutaj też jeszcze niestety nie poulepszane to jest. No i tutaj też naszej z Czageda i łapy z nymfy kolejne. No i buty z Wielkanocy, czy to jest to samo? To jest to samo, pominąłem tego, przepraszam. Pominąłem tego paladyna, który ma... Czy on ma wszystkie profesje? Nie, nie ma tylko woja na 300, ma dwóch łowców. Pierek z wakacji, nasi z Wenry, łapy z nymfy, kolejny hełmik z wakacji, no i tutaj heroiczne itemy niepoulepszane niestety jeszcze do końca, no i tancerz ostrzy, kolejne łapy z nymfy, buty z seta, nasi z Wenry i pierek z Czerda, to tutaj taka pomocka za walutę, też chyba ją mam. Niestety item jeszcze nie poulepszane, no ale mamy na każdej postaci mamy łapy z nymfy i buty z... Nie, butów seta nie mamy, ale mamy 3 pary butów seta, ale 6 łap z nymfy aż. No więc bardzo drogi ekwipunek tutaj. Bardzo drogi profil. A tam zapomniałem ocenić, myślę, że za tamten profil damy ósemkę. No a tutaj za bycie psychopatą trzeba dać dychę, bo włożył w to bardzo dużo pracy. Jest to unikalny profil chyba jak na światy publiczne i on gra nadal aktywnie, no i Chyba sobie wbija dalej te postacie. Lecimy dalej. Alessia, fajny strój, niestety ja nie mam indywidualnego stroju, to jest chyba strój klanowy. Chyba by nie miała dwóch indywidualnych, no ale lecimy za ceną. Tutaj dwie legendy, jedna z One Night Casino i druga z Szepu. Mi się jeszcze z One Night Casino nie udało legendy zdobyć, niestety. Tutaj Hełmik z gwiazdki, Pierek z wakacji, zbrojka składana na 300, itemki heroiczne ładnie ulepszone. Te legendy również są ulepszone, więc bardzo fajnie. Kurwa, kolejny psychopaci na Zorzy są. Kolejna 400, już druga i kolejna zbroja na 300 level. Tutaj łapy z Dracolisza, hełmik z Waenry, nasi z wakacji, Pierek z wakacji. Tutaj już zaczęto ulepszanie, to jest broń z wakacji, z licytacji pomocka oraz buty z gwiazdki. No i tutaj legendy są w trakcie ulepszania, dwie zbroje na 300, budzi to podziw. Hełmik z wakacji tutaj na kolejnej postaci. Sybil i Pierek nasi z Madoka i łapy z Sybilli również oraz buty z Dendroculusa jednak. Okej, tutaj heroiki ładnie ulepszone. 161 level, no i mamy full secik. Hełmik z wakacji, łapki ze Stworzyciela nasi z Władcy Klanów, Pierek również z Władcy Klanów, zbroja składana i w trakcie ulepszania oraz butki z wakacji 2017, pamiętam ten event. Również tutaj sobie ulepszę, no i na 231 tancerzu również mam bardzo fajne itemki, to są chyba rękawice z Boba Daltona, jeśli się nie mylę, Bill Power jednak, on się nazywał, 2016, hełmik z Wielkanocy naszej z wakacji, Pierek z Vapora, zbrojka składana, no i buty z Marlot, też bardzo fajny ekwipunek, niestety jest dopiero w trakcie ulepszania tych legend. No a tutaj na 120 również fajny tancerz, myślę, że walczy sobie o zwycięstwo właśnie. Hełmik z gwiazdki, Pierek z Miłka, naszej z wakacji, łapy z pirata, zbroja ulepszona na 120 level, no i buty są pewnie jakieś skraba, jeśli się nie mylę. No i też tutaj ładnie sobie ulepsza. Tutaj jakieś zdjęcie, nie wiem czyje. Wielka Dzika Wielkanoc, tutaj hełm z Madoka, nasi z Madoka, Pierek z Jotha, łapy z Byka i buty z Marlot na Unii i tutaj również full secik mamy na Unii. Bardzo fajny profil, bardzo mi się podoba ten profil i myślę, że tutaj damy też dyszkę damy za ten profil, bo jest bardzo fajny. Stare konto, lecimy do top 3.
Tutaj nic nie ma. Tu również 183 Paladyn na Zorzy, Hełmik z Frusza, łapki z Kolosa, Pierek z Runi naszej z Kolosa. Też dosyć fajny ekwipunek, przydałoby się tylko heroiki ulepszyć. 461 Łowca na Zorzy, ale to nie jest jedyna postać na topkę tutaj. Też dosyć ciekawy strój, chociaż ten mi się bardziej podoba. Hełmik z Wenry, łapy z wakacji, zbroja składana i buty z gwiazdki, zbroja ulepszona na plus 5, jak i łapki również ulepszone na plus 5, bardzo fajne, dane w unik, pierek z gwiazdki 2013, czyli też ten stary pierek i tutaj z naszej z wakacji, łuk z licytacji, ulepszone heroiki, bardzo fajnie, dwie legendy ulepszone, bardzo fajnie. Tutaj jakiś heroiczny ekwipunek, tutaj stary naszej z Wielkanocy 2013. Czy coś jeszcze jest tutaj starego? Poszukamy. Nie ma nic starego, czyli heroiczny ekwipunek po prostu. Tutaj mamy hełmik z 17 urodzin Margonem i naszej z Furbola oraz buty z SK. Tutaj heroiki no, prawie poulepszane wszystkie. No i lecimy dalej do 354, czyli ma dwie zbroje na 300 poziom. Hełmik z Wędry, łapy z Dracolisza, naszej ze Smoka, pierek również z Dracolisza, zbroja składana i buty ze Smoka. No w trakcie ulepszania tutaj legend jest, ale bardzo ładny ekwipunek. No i tutaj full hero, tutaj jest Korona z Konga 2014 na 60 level i tutaj ogólnie itemki z Konga, bardzo fajnie. No i tutaj itemki z Krzyżowca i również z Konga też bardzo fajne itemki. Tu coś ciekawego na profilu ma jakieś pamiątki, chronologicznie nie są porządkowane niestety, więc nie zobaczymy sobie najstarszej. Ale 2010 rok, bardzo stare, bardzo stare pamiątki. To może być stare, to jest dosyć nowe. No i w sumie nie znajdziemy to już, a to z sekty. Pluszowy Satanie 2019, bardzo fajny również profil. Myślę, że damy tutaj za ten profil 9. 9 damy za ten profil. Kolejny profil top 2 już tutaj naszej z Sąsa. Tutaj zbrojka złożona na 300. Ulepszona na plus 3. No i w sumie tutaj nie ma jakoś dużo tych legend.
Tutaj na Syberii są trzy legendy. Tak to legend dużo mu się nie udało zdobyć. Jedną z Zonsa, no i tutaj zbrojka i pierek. W trakcie ulepszania heroiki ładnie ulepszone. No i tu chyba nie ma co dużo oceniać, więc damy po prostu siódemkę za level. No i top 1. Ciekawe, czy nas zaskoczy. 160 na Lelwani. Nic ciekawego, buty za SC jeszcze te stare. 208 na Zorzy. Full Hero EQ, jakieś błogo tylko z płomiennym oczyszczeniem. Z nocy Kupały, a nie wiedziałem nawet, że dodali termin ważności do tego błoga. Pierek z gwiazdki 2014, łapy z nymfy, zbrojka stworzona i buty z seta. Zbroja ulepszona, heroiki ładnie ulepszone, 473, no i kolejny 417, jeszcze 388, również jest psychopatą ten człowiek. Łapy z Dracolisza, hełmik ze smoka, naszej ze smoka, pierek z wakacji, buty z seta, tutaj heroiki ładnie ulepszone, pierek w trakcie ulepszania, dosyć przyzwoity ekwipunek. Tu mamy tą starą zbroję z gwiazdki 2014, łuczek chyba z Muller i strzały 210, też takie mam, łapy z sata, korona ze SK, naszej ze SK i pierek z Sadoli oraz buty z Dema, dosyć fajny ekwipunek. No tutaj full hero na tym 388. Tu ma zbroję, tu ma resztę eku. Tutaj itemy pod Esata, jak pisaliście. 193 na Unii, 3 legendy. No i tutaj 3 legendy, a za bycie psycholem dostaję dziewiąteczkę. Dziękuję Wam za obejrzenie. Do kolejnego filmu. Cześć.